Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się zagadnieniu termosyfonowego chłodzenia oleju. Pierw kilka słów teorii, a następnie kilka przykładów, przypadków niepoprawnego działania termosyfonowego chłodzenia oleju. Są to przypadki, które napotkaliśmy podczas serwisowania instalacji chłodniczych, ale o tym za chwilę. Termosyfonowe chłodzenie oleju w sprężarkach przede wszystkim śrubowych służy do tego, aby odebrać ciepło oleju w chłodnicy, do której dostarczany jest olej o temperaturze między 70 a 90 stopni Celsjusza. Stronę przepływ. U góry mamy stację skraplania amoniaku ze zbiornikiem amoniaku. I termosyfonowe chłodzenie oleju to jest tak naprawdę cyrkulacja, czyli krążenie, które powoduje, że amoniak najczęściej utrzymując tą samą temperaturę odpowiadającą ciśnieniu skraplania, czyli załóżmy sobie 35 stopni Celsjusza, krąży sobie w ten sposób. Czym jest to napędzane, to za chwilkę. Nie ma tutaj żadnej pompy. Pobierając ciepło oleju, który schładza na przykład do 50 stopni Celsjusza, wraca do zbiornika. To jest taki uproszczony obieg termosyfonowej chłodnicy oleju. Czym jest wymuszona praca tego obiegu? To zagadnienie jest bardzo ciekawe, dlatego że jeżeli mamy do czynienia z pionową rurą wypełnioną amoniakiem ciekłym, w której dochodzi do jego odparowania, to sytuacja wygląda w następujący sposób. Najpierw ta rura będzie napełniona w 100% cieczą, później pojawią się pęcherzyki gazu odparowującego amoniaku. Przy dalszym dostarczaniu ciepła będziemy mieli sam suchy gaz o temperaturze odpowiadającej ciśnieniu parowania, a następnie gaz przegrzany. I termosyfonowe chłodzenie oleju wykorzystuje tak naprawdę różnicę gęstości pomiędzy cieczą a mieszaniną parowo-gazową. Od strony zasilania chłodnicy mamy rurociąg napełniony w 100% ciekłym amoniakiem. Natomiast w chłodnicy oleju ten ciekły amoniak o ciśnieniu odpowiadającym ciśnieniu skraplania gwałtownie odparowuje, pobierając ciepło oleju. I w tym miejscu, po stronie amoniaku, mamy amoniak w ten sposób, strzałka krąży sobie, w tym miejscu będziemy mieli mieszaninę cieczowo-gazową.
Od czego będzie zależał stopień suchości tej mieszaniny, czyli ilość gazu w stosunku do ilości cieczy? Od tego, jak dużo ciepła, o jakiej temperaturze odbierzemy w chłodnicy oleju. I co wykorzystuje układ termosyfonowy? Mianowicie różnicę gęstości cieczy w stosunku do gęstości mieszaniny. Mieszanina gazowo-cieczowa będzie miała masę zdecydowanie mniejszą od masy ciekłego amoniaku. Ciekły amoniak, który jest gęstszy, działa siłą w ten sposób i wraca tutaj do zbiornika. Czyli można powiedzieć, że termosyfonowe chłodzenie oleju wykorzystuje tak naprawdę różnicę gęstości w rurociągu wznośnym i opadającym. Aby mógł taki układ poprawnie pracować, musi powstać odpowiedni słup cieczy. Zakłada się, że ten słup cieczy do chłodnicy termosyfonowej oleju musi wynosić więcej niż 2 metry. I tu mamy powrót. Zasilanie mamy najczęściej z dna zbiornika amoniaku, a powrót mamy do części gazowej. W jaki sposób osiąga się tą wysokość 2 metrów? Jest to proste w momencie, kiedy stacja skraplania stoi na dachu budynku, a na dole mamy, powiedzmy, agregat śrubowy. W takim układzie jest to dość proste do osiągnięcia. Odpowiedni słup ciekłego amoniaku, który będzie swoim ciężarem wymuszał krotność obiegu chłodnicy oleju. Czyli to jest, krótko mówiąc, to jest kwestia teorii. W tak podobny sposób działa także układ zasilania grawitacyjnego parowników. Również wykorzystuje różnicę gęstości cieczy i mieszaniny cieczowo-gazowej. Co jest ważne w projektowaniu takiego układu? Przede wszystkim to, że sprężarka śrubowa, zresztą każda sprężarka, musi mieć stale chłodzenie oleju. Oznacza to, że napływ amoniaku musi być ciągły. Konstrukcja zbiornika powoduje, że amoniak do odbiorników, czyli do parowników, jest brany wyżej niż do chłodzenia sprężarek. Tak aby nigdy tego amoniaku w chłodnicy oleju nie zabrakło. Jeżeli chodzi o kwestię problemów eksploatacyjnych takiego układu, możemy po pierwsze wziąć pod uwagę prawidłowo zaprojektowany układ, jeżeli chodzi o przepływy, o rurociągi, natomiast kwestię eksploatacji w okresie całego roku.
Wiadomo, że zimą, kiedy temperatura jest niższa, amoniak w zbiorniku skraplany jest w niższej temperaturze, przy niższym ciśnieniu, a także dodatkowo w zbiorniku ulega dochłodzeniu, w rurociągu też jest dochłodzony. Może to prowadzić przy braku poprawnej regulacji do przechłodzenia oleju sprężarki, szczególnie w sytuacji dłuższego postoju. Czyli jeżeli wyobrazimy sobie sytuację, że instalacja stoi na przykład przez noc przy temperaturze niższej od zera, amoniak się bardzo mocno dochłodzi, zaleje chłodnicę, część odparuje nie od temperatury oleju, ale nawet od temperatury powietrza i w momencie rozruchu sprężarki olej ten będzie za bardzo dochłodzony. Inaczej ma się sytuacja w momencie, kiedy sprężarka pracuje w trybie ciągłym. Wtedy tego problemu nie ma. Natomiast w tym momencie chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na dwa ciekawe zagadnienia, zjawiska, które występują w przypadku termosyfonowego chłodzenia oleju, a często nie są brane pod uwagę, bądź też przy projektowaniu umykają uwadze zespołów projektowych. Niestety często jest tak, że projektanci, którzy projektują amoniakalne instalacje chłodnicze, nie mają praktycznego doświadczenia. Są dobrymi teoretykami, wykształcili się, skończyli studia, natomiast praktyka dopiero pozwala dostrzec pewne zagadnienia, które później wpływają na niepoprawną eksploatację układu. I tu chciałbym powiedzieć o dwóch takich problemach eksploatacyjnych. Pierwszy wynika z nieprawidłowego połączenia układu. Jeżeli sobie wyobrazimy zbiornik cieczy i z niego bierzemy ciecz do chłodnicy olejowej, wraca mieszanina gazowo-cieczowa i ten zbiornik jest połączony ze skraplaczem, z którego spływa ciekły amoniak. Tu mamy tłoczenie sprężarek. Sprężarki tłoczą pary na skraplacz, w skraplaczu dochodzi do skroplenia gazu i tutaj mamy wypływ cieczy. Prawidłowo podłączony układ chłodnicy termosyfonowej musi uwzględniać napływ par do zbiornika, czyli musimy mieć tak zwane wyrównanie ciśnień. Dodatkowe połączenie, które, często jest tu jeszcze zawór odcinający, dodatkowe połączenie, które pozwoli wyrównać ciśnienia, a nie doprowadzi do zagazowania zbiornika. Jeżeli tego połączenia nie będzie, to mieszanina, która spływa ze skraplacza, tym samym połączeniem spływu cieczy będzie próbował gazowy amoniak dostać się do skraplacza, blokując przepływ cieczy, czy zaburzając przepływ cieczy, bo to nie będzie dokładnie blokowanie. Co ciekawe, te zjawiska, te problemy, o których mówimy na przykład w przypadku doboru odpowiednich rurociągów, nie będą występowały ciągle, dlatego że w zależności od obciążenia instalacji chłodniczej, od warunków klimatycznych, pogody, temperatury, ten proces będzie przebiegał bardzo różnie. Czyli układ, który czasem pracuje, czasem może nie pracować, czy przez jakiś krótki okres może zaburzać poprawną pracę skraplacza. Czyli mamy przewód wyrównawczy, który służy do tego, żeby gazowy amoniak, który odparował w chłodnicy oleju, mógł ponownie skroplić się w skraplaczu. W starszych układach bardzo często projektowano to troszeczkę inaczej, mianowicie amoniak, który wracał z chłodnicy termosyfonowej, nie wracał bezpośrednio do skraplacza, a został wprowadzony inżektorowo w rurociąg tłoczny. Tu mamy sprężarkę, przepływ gazu w ten sposób. Czyli dodatkowo przepływ par wymuszony przez sprężarkę gwarantował prawidłowe podessanie gazowego amoniaku z chłodnicy oleju. I to było rozwiązanie bardzo dobre. Wówczas można powiedzieć, że nie ma potrzeby stosowania przewodu wyrównawczego. Jakie problemy pojawiają się w momencie, kiedy mamy podłączony powrót z chłodnicy termosyfonowej oleju do rurociągu tłocznego? Powiem o dwóch przypadkach. Jeden przypadek to była chłodnica termosyfonowa, chłodnica oleju przy sprężarce śrubowej, która pracowała poprawnie przez jakiś czas po rozruchu. Po kilku godzinach pracy dochodziło do wzrostu temperatury oleju i wyłączenia się agregatu. I to się odbywało co kilka dni. Czyli kilka dni poprawnej pracy i potem problem. Co się okazało? Okazało się, że ten rurociąg został wykonany nie w poziomie, tylko z minimalnym spadkiem, jak tu przerysuję, w tą stronę. To jest jedna sytuacja. Druga, prowadzenie rurociągu z chłodnicy termosyfonowej zostało wykonane w taki sposób. Rurociąg tłoczny. Mamy rurociąg tłoczny.
I też bardzo podobnie, przez jakiś czas układ pracował poprawnie, a później przestał chłodzić olej. Przy poprawnym dopływie amoniaku do chłodnicy oleju. Z czym mamy do czynienia tutaj? Powstaje nam tak zwany odwrócony syfon. I teoretycznie w przypadku, jeżeli mamy tutaj gazowy amoniak, to ten amoniak przedostanie się, zostanie wyciągnięty i poprawnie będzie skraplał się w skraplaczu. Natomiast jeżeli dojdzie do tego, że pojawi nam się pewna ilość powietrza w chłodnicy termosyfonowej oleju, ten gazowy amoniak nie będzie mógł przedostać się dalej. Powstanie taki swoisty korek gazowy. Trzeba mieć świadomość, że gęstość amoniaku powoduje, że jeżeli mielibyśmy rurę, w której występuje znowu pionową rurę, ciekły amoniak, ciecz i powietrze oraz gazowy amoniak, przekrój będzie taki, że nad cieczą amoniaku będzie warstwa powietrza, a dopiero wyżej będzie gazowy amoniak. Dlatego, że amoniak gazowy jest prawie dwukrotnie lżejszy od powietrza, co powoduje, że powietrze rozdzieli ciekły i gazowy amoniak od siebie. I teraz w sytuacji odwróconego syfonu bądź nieprawidłowego spadku, jeżeli w tym obiegu pojawi się powietrze, spowoduje ono utrudnienie przepływu par amoniaku, a jeżeli pary amoniaku nie będą wydostawały się z chłodnicy oleju na skraplacz, nie będzie miejsca na to, żeby napływał amoniak grawitacyjnie ze zbiornika. Będzie tu w tym miejscu na wlocie do chłodnicy oleju będziemy mieli ciekły amoniak, natomiast nie będzie efektu chłodzenia. I oczywiście jeszcze jedna przyczyna nieprawidłowej pracy chłodnicy termosyfonowej oleju. Wydawałoby się, że jest to usterka banalna i bardzo łatwa do zdiagnozowania, natomiast dość często się pojawia, to kwestia zaolejenia się chłodnicy oleju. Prawidłowo podłączona termosyfonowa chłodnica oleju będzie miała zawór do odolejania, a właściwie dwa, ponieważ w chłodnicy takiej występują dwie przestrzenie. Jedna to jest przestrzeń, w której mamy gorący olej, a druga przestrzeń to jest przestrzeń, w której znajduje się ciekły amoniak, który odparowuje. I teraz olej może gromadzić się w tej przestrzeni przede wszystkim, czy problemem jest olej w przestrzeni amoniakalnej, dlatego że w przestrzeni olejowej jest czymś normalnym. Natomiast jeżeli pojawi się pewna warstwa, taki film olejowy na powierzchni wymiennika ciepła chłodnicy termosyfonowej, to oczywiście wymiana będzie bardzo pogorszona i olej będzie osiągał zbyt wysoką temperaturę. Na koniec jeszcze chciałbym wrócić do tematu przechłodzenia oleju i wspomnieć o dwóch takich dość powszechnie stosowanych rozwiązaniach, które umożliwiają uniknięcia przechłodzenia oleju. Jedno rozwiązanie polega na tym, że jeżeli mamy separator oleju, do którego tłoczy gorące pary sprężarka i tu mamy olej o wysokiej temperaturze, który następnie trafia do chłodnicy oleju, czyli tu będzie już olej schłodzony. W okresie zimowym on może być przechłodzony nawet do 20 stopni Celsjusza i niżej, co jest bardzo niebezpieczne dla pracy sprężarki. To stosujemy zawory termostatyczne. Termostatyczny zawór olejowy, trójdrożny. Zawór trójdrożny, który będzie w tym momencie mieszał olej, który jest podgrzany przez sprężarkę, a wcześniej przez grzałkę elektryczną oleju do jakiejś tam temperatury, powiedzmy 60 stopni Celsjusza w czasie pracy, z zimnym olejem w taki sposób, aby na wyjściu z zaworu uzyskać temperaturę na przykład 43 stopnie Celsjusza, w zależności od zastosowanego wkładu w zaworze termostatycznym. Jest to rozwiązanie, które niezależnie od tego, jaką temperaturę osiągnie olej w chłodnicy oleju, w sensie jak niską, dostarczy do sprężarki olej o dokładnie zaprojektowanej temperaturze. To jest jedno rozwiązanie. Natomiast drugim rozwiązaniem, również stosowanym w podobnych układach, jest zastosowanie podwójnej chłodnicy oleju. Rozwiązanie to wykorzystuje często odzysk ciepła. I mamy dwie chłodnice. Jedna chłodnica jest na przykład chłodnicą termosyfonową, chłodzoną termosyfonową, a druga to jest glikolowa. I teraz poprzez przepływ, również przez zawór trójdrożny, odpowiednio regulowany przepływ, uzyskujemy dokładnie taką temperaturę, jaką chcemy. Jest to stosowane w przypadku, kiedy mamy na przykład odzysk ciepła i ten odzysk ciepła, ilość tego ciepła wzrasta ponad możliwości odbioru po stronie odbiorowej i ta temperatura byłaby tutaj zbyt wysoka, no to wówczas dodatkowe dochłodzenie, na przykład 60 stopni albo 65 stopni, dodatkowe dochłodzenie uzyskujemy przez połączenie dwóch chłodnic oleju. Dobrze, podsumowując zagadnienie termosyfonowego chłodzenia oleju, chłodzenie to wykorzystuje różnicę gęstości, a więc przepływ jest wymuszony przez ciecz, a w tym miejscu mamy mieszaninę gazowo-cieczową, gaz i ciecz, a tu mamy tylko ciecz. Ciecz ma większą gęstość, więc napływ amoniaku do chłodnicy jest większy, powrót będzie mniejszy.
Tu mamy chłodnicę oleju. Od strony eksploatacji, co będzie miało znaczenie? Po pierwsze, zaprojektowany prawidłowo układ rurociągów i zaworów. Po drugie, odpowiednie średnice przepływu, a po trzecie, poprawna gospodarka olejem i zapowietrzeniem układu. To zapowietrzenie pojawia się często w sytuacji jakiegoś drobnego serwisu w sprężarce. Rzadko dochodzi do tego, by powietrze w układzie przedostało się w jakikolwiek sposób ze zbiornika amoniaku czy ze skraplacza do chłodnicy termosyfonowej oleju, dlatego że barierą jest ciekły amoniak w zbiorniku amoniaku. Natomiast jeżeli mamy jakikolwiek serwis sprężarki, cokolwiek otwieramy agregat i cokolwiek w nim jest wykonywane, najczęściej mimo zastosowania pompy próżniowej i odciągania wprowadzonego powietrza, jakaś część powietrza zostaje i potrafi zrobić bałagan w układzie, trudny do zdiagnozowania i odkrycia. Serdecznie zapraszam Państwa do subskrybowania naszego kanału, do dzielenia się swoimi spostrzeżeniami, do zadawania pytań w komentarzach.